Dzień 55. Szablon mentalny. Zeland pisze: każdy człowiek funkcjonuje w oparciu o szablony mentalne, utrwalone schematy, myśli i reakcje. To one decydują, jak świat odbija się w Twoim życiu. Czym jest szablon mentalny? To wewnętrzny wzorzec myślowy, który kieruje Twoimi reakcjami, postawami i decyzjami. Szablony mogą być pozytywne lub ograniczające. Zmiana życia zaczyna się od świadomej pracy nad tym, które szablony chcesz utrwalać, a które eliminować. Jak działają szablony mentalne? Tworzenie rzeczywistości. Myśli i emocje zgodne z szablonem przyciągają sytuacje odpowiadające jego treści. Automatyczne reakcje. Szablony powodują, że reagujesz w przewidywalny sposób, często bez świadomości. Przyciąganie podobnych okoliczności. Świat odbija Twoje utrwalone wzorce. Pozytywne przyciągają sukces i radość, negatywne konflikty i frustracje. Jak pracować z szablonami mentalnymi? Świadoma obserwacja. Zauważ, które schematy powtarzają się w Twoim myśleniu i działaniu. Kwestionowanie starych wzorców. Jeśli szablon prowadzi do negatywnych doświadczeń, rozpoznaj go i postanów go zmienić. Tworzenie nowych szablonów. Świadomie formułuj myśli i wizualizacje zgodne z tym, co chcesz doświadczać w życiu. Utrwalenie pozytywnego wzorca. Powtarzaj nowy szablon w myślach, w medytacji i codziennych działaniach, aż stanie się naturalnym odruchem. Efekt praktyki. Twoje życie staje się przewidywalne w pozytywnym sensie. Automatyczne reakcje stają się zgodne z Twoimi celami i wartościami. Świat odbija nie chaotyczne emocje, lecz klarowną, świadomą energię. Kluczowa myśl dnia 55. Twoje szablony mentalne kształtują świat wokół Ciebie. Zmieniając wzorce myślowe, zmieniasz swoje życie, świadomie i celowo.